7 stopni. Jedni płaczą, inni się cieszą. Jedziemy na Rzeszów.
Later, guys.
Nadjeżdża transport. Po raz pierwszy to ja będę mógł się rozciągać. Krzychu będzie prowadził, on nie potrzebuje takich rzeczy.
A few moments later.
Poczekaj, powiedz jeszcze raz. No powiedz! <laughs> Ja już gotowy. Jak widzicie, Krzysztof. Przyjechał Krzysztof Lotek, który miał dwa numery. No i udało się nam go przepisać. Właśnie w ten sposób zamieniłem tą dychę w Warszawie na piątkę tutaj. Trochę wieje, ale jest wreszcie zimno, jest chłodno. Schowaliśmy się do środka, bo jest po prostu zimno, więc jest zajebiście. Zobaczymy, jak będzie się takim chować. Ja czuję się w życiowej formie. Nie, bez żadnych kalkulacji, to powtarzam po raz kolejny. Lecę na 3,35 na kilometr. Zobaczymy, co będzie. Jestem dobrej myśli. Do zobaczyska. Albo mi się ostatnio GPS zepsuł, albo to będą zawody życia.
Radny miasta Rzeszowa, członek Komisji Sportu Wierzbicki. To co, Mirku, zaczynamy odliczanie.
Tak jest, możemy odliczać.
Pistolet startowy gotowy, 10, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Start!
8, 1.
Wystartowali ponad 1000 uczestników i uczestniczek biegu na 5 i 10 km o puchar firmy Pratt & Whitney. Wystartowało na...
No dobra, lecimy z tym wyścigiem. Rzeszów, ponad 1000 osób na trasie, start wspólny dla biegu na 5 i 10 km. W biegu na 5 km biegło około 600 biegaczy i klasyka, wszyscy ruszyli za szybko, czyli ci ludzie, którzy byli przede mną, oczywiście zamulali, ja musiałem się trochę tutaj przedzierać, ale no nie było dramatu, jak widzicie, nie musiałem jakoś mega wyprzedzać po rogach, chociaż były sytuacje, gdzie byłem w pewien sposób blokowany, co tutaj widzicie na dodatkowej mapce, którą zgrałem i zsynchronizowałem ze Stravy. No oczywiście nie muszę wspominać, że pogoda była 5 razy lepsza niż w Łęcznej, to jest wreszcie pogoda dla biegaczy, wreszcie pogoda dla mnie i tutaj wreszcie jestem w stanie pokazać pełnię swoich możliwości, dlatego że jak widzicie, tętno, które też pokazuję na tym wykresie w lewym dolnym rogu, nie jest tak wysokie jak w Łęcznej. W Łęcznej na pierwszym kilometrze było już powyżej 180. Tutaj spokojnie trzymam się jeszcze poniżej 170. To, na czym się skupiałem na pierwszym kilometrze, to na pewno trzymanie tempa około 3,30, 3,35, bardziej 3,35, chociaż wiedziałem, że ta pierwsza część jest z wiatrem i potem ta długa, długa prosta, którą widzicie na tej mapce na górze, No ona jest niestety pod wiatr i tam będę skupiał się na tym, żeby złapać jakąkolwiek grupę. Tutaj widzicie, że patrząc na swoje tempo, przesuwam się do przodu. Widać, że ludzie po prostu zaczynają patrzeć na zegarki i orientować się, że biegną za szybko, więc ja przesuwam się do przodu. I mniej więcej gdzieś w okolicy trzeciej minuty, myślę, biegłem już w grupie, która biegła podobnie do mnie. Niektóre osoby odpadły, niektóre zostały, ale to zobaczycie za chwilę. Zbliżamy się już do znacznika pierwszego kilometra. Tutaj widzicie te flagi po lewej stronie. Klikam splita i pierwszy kilometr wpada w 3:31. Mówię ok, <laughs> nie wiem, czy on jest zgodny z GPS-em, ale wydaje mi się, że mogłem tyle biec, także teraz luzujemy. Tętno nie jest za wysokie, tak jak mówiłem wcześniej, więc jest gitara. No i zobaczymy, jak będzie to szło dalej. Naprawdę czuję się dobrze, czuję się mocny, trzymać grupy i będzie dobrze. Tutaj, jak widzicie, zbliżamy się do pierwszej nawrotki. Trzeba było ją zaatakować umiejętnie. One były o 180 stopni, ale ta pierwsza nie była tak wąska i tak ostra. Ale zobaczcie, tutaj zostałem wyrzucony na prawą stronę. Był pomiar czasowy i to, co jest najważniejsze i to, co widzicie na tych pikach po lewej stronie. Jak tylko wychodzicie z nawrotki, od razu ogień, dlatego że tam zawsze tracicie prędkość, bo ją wyhamowujecie, a następnie trzeba mocniej przyspieszyć, żeby ta średnia cały czas była dobra. Więc tak jak widzicie u mnie, ja do 3:16, pyk, do grupy i teraz słyszycie, jak wieje wiatr. Tutaj mogę śmiało powiedzieć, że gdybym biegł to w samotnym biegu, prawdopodobnie biegłbym o te 5 sekund wolniej. Wiem z relacji Krzyśka czy Bartka, że no niestety oni dostali wiatrem w twarz i myśleli, że biegną szybko, a tu jednak tempo było dużo wolniejsze. Dlatego moim celem tutaj było oczywiście trzymanie grupy, osłanianie się od wiatru, ale nie jest to takie proste, dlatego że tutaj każdy myśli, że biegnie określonym tempem, ale tak naprawdę może biec o te 5-6 sekund wolniej. I całą sztuką tego biegu było to, żeby na tej długiej, dwukilometrowej prostej trzymać się ludzi, kontrolować bardzo mocno zegarek, ale trzymać się tych ludzi, którzy jednak pchają się do przodu, którzy jednak kontrolują tempo. Widać, że spoglądają na zegarek, tak samo ja spoglądam na zegarek i jak widzicie przesuwam się do przodu, mijam niektóre osoby, a za niektórymi się chowam. I to jest cała sztuka, żeby to tempo nie było rwane, ale też nie można zamulić. Tutaj tak naprawdę można przegrać cały bieg na tym drugim, trzecim czy czwartym kilometrze, jeżeli którykolwiek z tych kilometrów zostanie odpuszczony właśnie przez wiatr czy przez chwilowe zmęczenie, no to już mamy po biegu. Bieg na 5 kilometrów nie wybacza, to nie jest maraton, gdzie się jeszcze można odkuć, nawet jak się pójdzie do tojtoja. Tutaj trzeba cały czas po prostu trzymać to tempo. No i zbliżamy się do drugiego kilometra. Klikam splita, drugi kilometr wpada w około 3:40, także daje to łączny czas 7 minut i 11 sekund. Jestem on track. To jest dokładnie tempo 3:35 na kilometr, zatem jest idealnie w punkt, aby trzymać plecy Aby się nie zajechać teraz na tym odcinku, żeby to jeszcze była ta prędkość taka bardzo niekomfortowa, ale nie zabójcza. Ja za jakieś 300-400 metrów w biegu w Łęcznej już praktycznie byłem pod korek, już praktycznie dotykałem tętna 190. A tutaj cały czas niskie 180, więc jest naprawdę, naprawdę dobrze. Niestety ta długa prosta naprawdę wyselekcjonowała ludzi i naprawdę dużo osób tutaj odpadło, albo nie wytrzymało, albo zamuliło. Ja zauważyłem, że ten kolega przede mną w tej takiej niebieskiej koszulce naprawdę, naprawdę dobrze ciśnie i widać, że kontroluje też zegarek i czas. No więc jego starałem się trzymać, ale zobaczcie, zaczyna się robić luka. Tutaj wracamy do centrum, tak jak widać na mapce, no i jest dużo ludzi na trasie, dużo kibiców, więc tutaj też zagrzewani jesteśmy do walki, to naprawdę, naprawdę pomaga. No i już doklejamy do grupy, tak? Widać, że po prostu kolega i ja ciśniemy dobrym, równym tempem. Zobaczcie, znowu kolejna osoba odpada, a my dalej ciśniemy. Tutaj wszystko jest pod kontrolą i lecimy razem po trzeci kilometr. Tutaj na około 2800 do 3200 chyba miałem taki największy kryzys, taki, że stwierdziłem, kurde, tu jest jeszcze jedna nawrotka, potem jest jeszcze skręt, potem jest jeszcze druga nawrotka, jest jeszcze tak daleko. Ja tętno dobijam do około 187, chociaż na trasie nie patrzyłem na tętno, to czułem, że to jest naprawdę, naprawdę szybko. Jak widzicie, tutaj kolega zaczyna się przesuwać, ja trzymam, kleję tą grupę, zbliżamy się do trzeciego kilometra. Wiedziałem, że trzeci kilometr był najważniejszy i wiedziałem, że musi on wpaść w okolicach 10:45, 10:48. Klikam splita i mam na zegarku 10:48. No jest dobrze, kilometr ostatni 3:38, więc praktycznie idealnie. Mogę być sekundę, może 2 sekundy za czasem, który mnie interesuje. Mówię sobie, ok, najważniejszy czwarty kilometr, to jest ten najtrudniejszy moment. Za chwilę zbliżamy się na 3200 do nawrotki, która jest ostra. Zobaczcie, jak oddychałem. Tutaj był kryzys, no i też usłyszcie, jak mocno wiało. No i tutaj znowu trzeba pamiętać, jak zwolnię, to mocno, mocno w gaz. O, tutaj ta najostrzejsza nawrotka, wręcz praktycznie ludzie łapali się rękami barierek, no i od razu przyspieszenie. U mnie 3:12, 3:15. Wiedziałem, że to jest mocno i teraz ustabilizować, ale słuchajcie, w tym momencie czuję się tak zwaną ulgę. Nagle przestaje wiać, nagle czujecie, że biegniecie z wiatrem. Biegnie się pięknie, naprawdę zaczyna biec się pięknie. Zobaczcie, ja od razu pyk, doklejam, mówię, jest gitarka, jest fajnie.
Nie wiem, czy dokleję grupę przede mną. Ten kolega, z którym biegłem obok, widzicie w tej niebieskiej koszulce, uciekł mi. Już dogonił tam grupę przed sobą, a ja niestety nie jestem w stanie aż tak szybko biec, chociaż tutaj, jak widzicie na tej mapce po lewej stronie na dole, ja biegnę już w okolicach 3,30 na kilometr. To jest już takie tempo nawet poniżej 3,30, czasami 3,27, 3,30 na kilometr. Jest naprawdę, naprawdę dobrze i wiem, że jeżeli bym to utrzymał teraz do końca, to szanse na połamanie 18 minut jak najbardziej są. Tutaj, jak widzicie, grupa mocno mi ucieka i to jest dobre 20 metrów. Więc no, trzeba było się mocno zmobilizować. Na szczęście tutaj już właśnie nie wiało, więc ludzie poczuli wiatr w żagle. Ja również poczułem wiatr w żagle, ale no na tyle mnie było w tym momencie stać. 3,30 to jest jednak tempo bardzo, bardzo wymagające. I teraz zbliżamy się do czwartego kilometra, gdzie już wracamy na tą uliczkę, która prowadzi nas do mety, ale będzie jeszcze jedna nawrotka o 180 stopni, więc klikam splita na czwartym kilometrze i wychodzi 3,42. No niestety mówię, o kurde, czyli 4 kilometry mamy w 14,32. Trzeba ten ostatni kilometr pobiec 3,27 na kilometr. Będzie ciężko, ale to nie jest Łęczna. Ja tutaj czuję moc. Zobaczcie na tempo, jakim ja biegłem ten ostatni kilometr. Naprawdę, zobaczcie, jaka odległość jeszcze jest do tych dziewczyn i do tego gościa w czerwonej czapce. I pomalutku, pomalutku niwelowałem tą odległość. Tutaj już zbliżamy się do ostatniej nawrotki, a ja już jestem na plecach tego gościa w czerwonej czapce. Zobaczcie, jak poszła nawrotka. Znowu 180 stopni. Gdyby tej nawrotki nie było, <laughs> zresztą gdyby jest tutaj bardzo dobrym słowem, ale zobaczcie, co się dzieje pod tej nawrotce. Ja włączam już naprawdę ostatni bieg. Została około minuta, ja wiedziałem, jaki tu jest dystans, robiłem tutaj rozgrzewkę. Zostało może 400 metrów i ostatnie 400 metrów biegnę tempem od 3:06 do 3:15. To jest tempo, które było naprawdę już pod korek. Tętno 195, Polska, Kenia, proszę bardzo, 1-0. Dziewczyny zostały wyprzedzone, a widzieliście, jaki dystans dzielił mnie na czwartym kilometrze do dziewczyn. Zobaczcie, jak daleko jest ta grupa przede mną. Ta grupa przede mną ma jakieś, nie wiem, 20 metrów? 25 metrów, żebym ich dogonił? I zobaczcie, co tutaj się dzieje. Włączę wam chwilę takiego audio, które było na biegu. Tutaj cały czas mamy tempo około 3:0, 3:05.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Uświadamiam sobie, tnę się na żyletki. To jest kwestia ułamków sekundy, może jednej sekundy. Czas na mecie 18:00. Sekunda boli, sekunda boli. No ale nie zamulajmy, to jest życiówka poprawiona o 18 sekund. To jest trzecie miejsce w kategorii M40, gdzie nie było tym razem 20 zawodników, tylko prawie 100. Na 580 osób byłem 26. Gdyby nie było nawrotki o 180 stopni, gdybym nie zamulił na czwartym kilometrze, gdyby trasa była nie tak bardzo pod wiatr, gdybym tutaj pobiegł po węższym łuku, gdybym...
Właśnie, gdyby. Wprawdzie horyzonty tu nie najszersze, marne gusta, ale gdzie tak pięknie potrafią przypuszczać.
Także naprawdę bieg był moim najlepszym biegiem na 5 km. Taktycznie on był rozegrany genialnie. No i zabrakło tej jednej sekundy, ale tak jak powiedział mój kolega Karol, zmieniło to moje patrzenie na życiówkę typu 18:00 albo 19:00 albo 16:00, no bo teraz zdejmuje to ze mnie presję granic. Ja teraz już nie muszę łamać 18 minut. Wystarczy, że zrobię życiówkę.
I trzecie miejsce Mariusz Wróbel ze Świdnika. Krzysztof Majka, Michał Ogłuszka i Mariusz Wróbel. Cieszy nas, że są zawodnicy bardzo zdyscyplinowani. Błyskawicznie w komplecie meldują się.